Tak jak mówiłem, no, tchórz Morawiecki nie miał odwagi się tutaj pokazać. A to nawet, żeby tu się pokazywać, nie miał odwagi wyjść przed kamery i powiedzieć Polakom, że ich okłamuje, że tego węgla nie będzie, że będzie ściągał zagraniczny węgiel, który jest dziesięciokrotnie droższy. Ja to zawsze mówię, gdybyśmy 10% tej kwoty wydali, co wydaliśmy na ten węgiel kolumbijski, na te błoto kolumbijskie, czy z innych kierunków, gdybyśmy tą kwotę wydali na polskie górnictwo, to my byśmy byli w stanie wydobyć węgiel dla Polaków, dla wszystkich odbiorców indywidualnych i dla energetyki. I to węgiel dziesięciokrotnie tańszy, przypominam. Niestety Morawiecki ma inną wizję. Jedynie co potrafi zrobić, to wezwać swoich prezesów, tak jak z Polskiej Grupy Energetycznej Dąbrowskiego, każąc mu zawyżyć ceny energii. Ta spółka Polska Grupa Energetyczna się chwali, że będzie miała około 8, może 10 miliardów zysku na koniec roku. No to są pieniążki, to są środki, które tak naprawdę są od Polaków, to są pieniążki, które ukradziono każdemu obywatelowi. 4 listopada właśnie będziemy robić pikietę pod Polską Grupą Energetyczną. Do Morawieckiego, to jak już to powiedziałem, no nie ukryje się i to mówię, nie, że nie ukryje się przed Rafałem Jedwabnym czy przed Wolnym Związkiem Zawodowym Sierpień 80, nie ukryje się przed obywatelami, nie ukryje się przed ludźmi, którzy na niego głosowali, którzy mu zaufali, a których oszukali.
Tutaj w Katowicach przed swoim biurem premier się nie pojawił, ale czy udało wam się cokolwiek innego wywalczyć?
Nie, pan premier skutecznie w ostatnim czasie unika jakichkolwiek rozmów, czy to ze stroną społeczną, już nie mówię, że ze związkiem, który ja reprezentuję, chyba jedyny dialog, jaki prowadzi gdzieś tam, to pewnie z Solidarnością, gdzieś tam słyszałem, że się spotykają na jakiś, mają jakieś wspólne spotkania. Pan premier zrejterował, tak naprawdę on już nie reprezentuje Polaków, reprezentuje jakieś elity, reprezentuje swoich prezesów spółek energetycznych, bo tam daje im sute wynagrodzenia. Zapomniał tak naprawdę o nas i to się na nim zemści.
Mówi pan, że sprowadzamy w tej chwili kolumbijskie błoto zamiast węgla, zamiast wydobywać też naszego węgla. Skoro to błoto, to chyba też ma dużo niższą wartość energetyczną niż nasz polski węgiel, prawda?
No tak, to już jest udowodnione, że po pierwsze to, co się w porcie znalazło, to były filmy skręcone prosto z portu, gdzie ten węgiel się lepi. To w zasadzie jest miał. Mieliśmy gdzieś tam filmiki, że on się nie chce palić, a jak już się zapali, on ma bardzo niską kaloryczność. Ten węgiel ma wysokie zasiarczenie, to po prostu nie nadaje się do spalania w naszych domowych kotłach. A przede wszystkim to 90% czy tam 85% tego węgla, który teraz ląduje w porcie, który jest dziesięciokrotnie droższy, to są węgle na energetykę, to nie jest na rynek indywidualny, tu gdzie mamy największe braki. To jest węgiel na energetykę i ten węgiel będzie trzeba spalić, ten drogi węgiel w polskiej energetyce. Przynajmniej próbować spalić, bo wiem, że już energetyka jakieś partie odebrała tego węgla. I z informacji, jakie posiadam, energetyka ma potężny problem z piecami, ze spalaniem tego węgla. No, sytuacja jest dramatyczna. Najgorsze to jest to, że tak ten kryzys energetyczny on się nie skończy tej zimy. On będzie trwał kolejny rok, kolejne 2 lata, kolejne 3, 4, 5. I jak dalej pójdziemy tą drogą, którą idziemy, to co robi polski rząd, to Polacy zostaną bez energii, już nie tylko bez ogrzewania, ale bez energii.
A co by się musiało zmienić, żeby tym naszym polskim węglem można było ogrzać polskie domy?
Rozwiązania są proste i my to już od zeszłego roku, od grudnia, w zasadzie od listopada zeszłego roku mówiliśmy, że trzeba zainwestować w nasze kopalnie i to można zrobić. W ciągu 2-3 lat my jesteśmy w stanie odzyskać moce produkcyjne i zabezpieczyć rynki indywidualne i energetykę. Ja przypomnę, że Polska Grupa Górnicza jeszcze 2 lata temu wydobywała 30 milionów ton węgla rocznie. Dzisiaj wydobywamy 23, a pewnie to będzie 22 miliony. W przyszłym roku mamy zmniejszyć o kolejny milion wydobycie. W sytuacji, gdzie brakuje tego węgla, gdzie brakuje energii, rząd dalej każe nam zmniejszać wydobycie. Dookoła mówią, że nie, nie, oni chcą więcej tego węgla, ale tak naprawdę nie mamy, nie przyjmujemy ludzi do pracy, a jak przyjmujemy, to w minimalnych ilościach, tylko po to, żeby bezpieczeństwo zachować, a nie zwiększyć wydobycie. To wszystko można zrobić, tylko trzeba chcieć.
Mhm.